Jak dzielimy historię Polski? Najprościej podzielić ją na kilka okresów. Polska Piastowska. To okres od pierwszego polskiego historycznego wydarzenia, jakim był chrzest Polski, chociaż Piastowie najpewniej rządzili już nieco wcześniej. W tym czasie ukształtowało się pierwsze państwo polskie. Następnie na około dwieście lat, w czasie tak zwanego rozbicia dzielnicowego, zostało ono podzielone na liczne państewka. Zjednoczone zostało przez Władysława Łokietka i okres ten kończy się wraz ze śmiercią jego syna Kazimierza Wielkiego, czyli ostatniego władcy z dynastii Piastów. Polska Jagiellońska rozpoczyna się po krótkim panowaniu dynastii Andegawenów. Za panowania Jagiellonów środek ciężkości naszej polityki przeniósł się na wschód. Był to czas rozkwitu Unii Polsko-Litewskiej. Po uporaniu się z największym wrogiem, czyli z państwem krzyżackim, przeżywaliśmy swój największy rozkwit, aż do przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. W tym czasie ukształtowała się również demokracja szlachecka. Rzeczpospolita Obojga Narodów. To czas, gdy Polska i Litwa stały się jednym państwem, a monarchia była w Polsce elekcyjna. Od początkowej świetności przez krwawy wiek siedemnasty i spadek znaczenia w wieku osiemnastym aż do trzeciego rozbioru. Reszta w części drugiej. Past for Wisdom, zaobserwuj.